Jesteśmy, ale Aga poszła siku. Kurde, Aga.
Boże, biegłam aż stopa. Ała.
Ja pierdzielę. A ja mówię, Aga poszła siku.
<laughs> Stopę sobie wykrzywiłam. No, Aga poszła lać, a
A tu się...
surwy czekają.
Tak. Zaraz nam wyleci, wiesz o tym. Z dupy gdzieś.
Coś było za nami. A nie, to ta wieża, dobra, ta wieżyczka robi. A, bo ty jesteś ten Ace, okej. Na razie nie słychać nic.
Tak, teraz jestem ice. No właśnie cisza jest. Dokończymy szybciutko. Ja wezmę jeszcze skrzynkę, użyję. Bardzo ładnie. Dobra.
Aha, a teraz gdzie? A co teraz się stało?
A co teraz się stało?
Jezu, psiurki do domu już.
Dobra, może tu... O, słyszę. Ti, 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 ti.
No robi coś.
O, czekaj, czekaj, czekaj. Tu słyszę, tu słyszę, słyszę.
Totemik. Słyszę go.
A on chyba stoi w miejscu, co?
O Boże.
Czy nie? Nie.
Nie, nie, goni tutaj. Gonił tego Drakulę, ale niestety ja się napatoczyłam.
A ty masz Michonne? Wow.
Jo! Kupił się.
Kupiłaś sobie Michonne? Fajnie.
Tak, no.
Lubię. Oglądałaś w ogóle The Walking Dead?
No, tak, ale nie wiem, czy my...
Ja wszystkiego nie.
Kurde, czy my skończyliśmy.
Ja gdzieś skończyłem chyba na jakimś sezonie tam 9 chyba, czy jakoś tak.
Ja już nie pamiętam w ogóle, to jest hit.
Za dużo to było już później dla mnie.
No i spadła mi gówno już, mnie ogonem.
No, no, no. Rela skończy.
Jakby potem nie wiadomo w ogóle, gdzie było, gdzie to oglądać, bo nigdzie tego nie było. Niby coś tam dało HBO, ale to chyba nie wszystkie sezony. Ale aha, nie, chyba zobaczyliśmy całe, bo to zakończenie było takie chujowe.
Aha, aha.
Bo ona poszła go szukać, nie?
Nie, nie ten. Kto? Michonne, tak? Poszła.
Michonne. No, przecież mamy, no.
Dasz radę?
Wyskocz mu z tych rąk, tak.
Dracula, broń mnie, bo ja ci też ten obroniłam.
Ta.
Dracula, zrzucaj tę paletę. Przez zęby, hajna.
Może się uda.
Ojej.
Tu, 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 nie będę nic gadać.
No hajne. Jeszcze trochę masz czasu.
Idziesz tutaj, gdzie ja robię.
Nie wiem, po prostu biegnę prosto. A on idzie za mną.
Ale w ogóle go nie słychać, że on idzie.
Kurwiony. Nie, bo on ma wyłączony terror.
Patrz, ale się uparł na ciebie, a ja tu kończę już gena.
On ma tego. Tinkerera chyba, w sensie, że nie słychać jego terroru. Boże, Boże. Nie! On no.
No naprawdę! Jak się podłożyłem?
<laughs> Ci prawie na łeb wszedł. <laughs> Cię gonił.
Ciekawe, jakbym teraz naprawił tą wieżyczkę i teraz zaczęłoby to buchać. To on by upuścił cię, nie?
Nie, nie, prawdopodobnie nie.
Nie?
Z tego co pamiętam, to nie.
Co dziadostwo.
Bo to nie jest nie wiem. Wydaje mi się, że nie.
Kurwa, idzie za mną. To dobra, to teraz jo.
No się coś darła ta Miszona przed chwilą, ale nie przeczytałam co. Cały czas się drze, gdzie jest Rick, bo za każdym razem jak jej się coś dzieje. No, bo to się skończyło jakoś, że ona poszła go szukać i coś tam znalazła, chyba jego telefon gdzieś? I to się skończyło.
Było coś.
Że ona idzie dalej w poszukiwania, zostawiła te dzieci.
Znaczy, wiesz co? Ja mówię, ja nie... Ja dużo jakoś wiem, że przeoczyłem, bo...
Szk.
Przepraszam, Jezu, wy tu wszyscy...
Aj no. Boże, nie.
Ja nie wiedział, że wy tu.
Ja. Dobra, to zitej też stąd. Paleta. Nara.
Ale trochę taki nieogar, mam wrażenie.
No taki... Stąd, stąd. Aha. Rób te geny.
Masz tutaj dwie wieżyczki.
On bardzo blisko podlatuje w ogóle, w sensie, zanim cię uderzy, to już prawie na łeb ci wchodzi. Hajna na tę wieżyczkę, on nie bije. Szczam.
A tu zrobione jest? Aha, tu zrobione jest gen. To ładnie.
Chcę się wyleczyć. Miszona, cicho siedź. Co ja mam za perk wzięty od niej też, Jezu.
Kurde, on słyszy, że ja tu drę mordę.
No zaraz skończę.
Jezu.
Jestem pod bramą, może tu już zostanę, żeby otwierać ją, nie wiem. Pod bramą wymyśliłam sobie, gdzie ta brama niby?
To teraz jo.
No tam.
Spierdalaj. No nie, nie ten, nie za bardzo mu to wychodzi coś.
Za bardzo chcę, już zdenerwowany jest bardzo. Bardzo ładnie jest ta Mission zrobiona i bardzo ładną ma skórę, teksturę skóry. Prawda.
Ja pierdzielę, no ja już nie mam siły.
Jedna brama jest przygotowana. Druga jest otwarta. Mhm.
Chyba cię pogięło.
No to ja też otwieram w takim razie. I idę cię szukać.
Aga, pomóż, ja już nie mam siły.
Hej, ty biegniesz. Czekaj, ja tam do bramy, tylko że bym ci plecki zrobiła. Ej, gnoju! Paliło go mury chyba.
Jesteś?
Zostaw go. No, witaj. Witaj.
Spitalaj!
Uciekaj.
Nie, to było akurat dobre.
Uciekaj, miał być. Popisowe. Oj, Boże, tylko mam mikrofon, excuse me.
Oczyszczenia, świątynia, tururururu.
Ostrożnie, niżej powiedziała. Nie wiem, co to ma znaczyć. Wesker albo niestety Nemesis.
Już coś lezie tu do mnie.
O Jezu, co mi się tu rodzisz? Siema, Lara.
A tu jesteś, okej. Kogoś goni?
Mhm.
Teraz.
Sonette.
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 Robi live'a.
No może i robi. Jezus, cały czas wybuchuje, przepraszam.
Co on tak jakiś dziwny? Stanął? A, poszedł. Kurde, wybuchłem.
A to jest...
Co się ze mną dzieje?
Aha. No ja też wybucham cały czas.
No i wybuchłem i lezie za mną. Co za dziadostwo.
No ja z zombiakiem tu mam przy genie, to też nie jest wesoło. No on się zaraz obudzi, wiesz?
Schowałem się, wiesz co, za beczką. Ty, on mnie nie widzi.
To jest cichutko.
Pierdziele, ty, zgubił mnie. A czemu to tak jest, że za tą beczką tak często właśnie wszyscy się kryją i to się udaje?
Ale ja nie wiem jaką beczką.
No taką z ogniem, wiesz, że ona się pali, ta beczka, nie? Taka, wiesz.
No bo może on to inaczej widzi, nie?
On to chyba inaczej widzi.
Zależy.
Ja nie gram killerem, to nie wiem, jak to wygląda z perspektywy takiej, wiesz.
Ale on coś biega, jakiś taki bez w ogóle.
No tu mnie szukał i zostawił.
Bez celu.
W małym gdzieś poleciał chyba. Tak, za Larą. Ale jak on szybko biega, ja pierdzielę. A ten zombiak zaś tu za mną idzie, no bez przesady. Przecież ja dużo przebiegłam, co on jakiś chory? Idź mi stąd. Że całą latarkę na zombiaka wymarnuję. A jeszcze ona, zombiara przyszła.
Tak go oślepia tam.
No to na dwójkę to ja nie mam.
Dobra, na razie cisza. Gdzie robisz?
W takich kamieniach, łuku takim. Jakby z Underworlda, tam gdzie się miecz wkładało w takich kamieniach.
Okej.
Pokaż ten pysk. Akurat zgadza się, Missiona, zombie łazi.
No, mhm.
On się zaraz zaś obudzi. Mhm. Kurde, no uderzył mnie? Serio? No już nie mam latarki.
Zombiak cię uderzył?
Tak. Ja nie sądziłam, że dopiero się obudził i...
Wracam do tego mojego.
Dobra, mam tutaj tą...
Aha, mi tutaj kopnął mojego gena. Szlag by go trafił. O Jezu, od początku.
Wydupiaj.
Nie skończysz go.
Oślepy. O Jezu, przyszedł do mnie. Tu jest gen na skończenie, Grzesiek.
Widzę go, dobra. Nie, zostaw, zostaw, uciekaj. Ja pierdzielę, a ja wybuchłem.
No jeszcze... Dobra. Wybuchają te geny, jak on powali.
Tak.
Pogoniłam. Ja co będzie gadać?
Dobra, leci ze mną. To teraz ja.
Tak zrobiła.
Akurat. Zesraj się.
Zesraj się, nie daj się.
Zesraj się, a ciśnij. Ta skończy tu? Nie, oczywiście, że nie skończy. Idę po ciebie.
X Kiki Blanks. XX.
Rób tu gena, dziołcha.
Ja idę ten, po szczykawę, wyleczyć się do szafki, a ty idź z nią gen robić. Zarządziłam wszystko.
Zarządziłaś ładnie i idź. Poukładane wszyscy.
Bier to, dawaj w żyłę. Yeah, man. Oh.
Dobra, bo ja teraz też muszę w żyłę dać.
Idę się wyleczyć. Tu będę robić geniczek.
Masz szafkowane?
Mhm.
Dobrze.
Deszczu pada.
Z deszczu pod rynnę.
Okej.
Dziołcha, ty mi zabierzesz to. Aha.
Kradzieja.
Nie wiem, czy to był dobry pomysł, schowając się tu w szafce. No.
Zombiarę walnął! Nie wytrzymam.
Muszę się naładować. Siema, larwa. Będę musiała się kupić.
To ja muszę wziąć się ten, prysnąć, bo, znaczy tą strzykawkę, bo...
Ja tylko chcę, proszę, żeby on tu nie przyszedł do nas.
Dawaj, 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 dawaj. Ciskaj, no. Ja już ciągnę. Wy tam róbcie.
Ale tę bramę beznadziejnie.
Stój. Szybkie leczonko mam.
Nie, ona już do bramy.
Dobra, tamta poszła, tak? Idziemy tam?
On tu idzie.
Wiem.
Nie, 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 na razie nie. Chociaż nie słychać go.
No, Lara nie zdąży.
Co ona robi? Nie?
Gdzie jest druga brama? No, już ją goni.
Brama jest daleko. Tak przynajmniej mi się wydaje z tego, co się wyświetlało.
Po drugiej stronie, ale są tak naprzeciwko jakby. Idę do niej.
Wraca. Nie wiem, czy on jakiegoś nie ma. Nie ma. Mnie będzie teraz gonił i gówno. Kuźwa! No w dwójkę naraz mnie, no. Dawaj, otwieraj tą bramę, proszę.
Jak tam, Aga? Gdzie ty jesteś?
Nie, nie mogę.
To ja tą drugą spróbuję otworzyć.
Muszę się uleczyć. No nie gadaj, że on nie widział, że to poszłam. Nie wierzę w to.
Otworzyły tamtą, czy nie?
Kuźwa, nie wiem. Coś otworzyli teraz, ale ja nie wiem co.
To nie ja. Dobra, Agaś, poczekaj, gdzie ty jesteś tu? Ja cię widzę. Weź teraz skręć szybciutko na lewo, trzymaj się tej piramidy. Wchodzisz w nią?
Piramida Cheopsa, ja.
Tu. No to czekaj, ja jestem na górze, widzisz? Dobra, i teraz tu, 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 no dobra, dobra, prosto, leć.
Nie.
I na prawo, na prawo, na prawo, na prawo, na prawo. Dobrze, dobrze.
On jest za mną.
Nie, ja jestem za tobą. Leć, leć szybciutko.
Aha. Czekaj, nie, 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 bo nas okręcił.
Nie! Czemu?
Okręcił nas!
Aha.
No bo poszedł drugą stroną, by był szybciej przy mnie.
Ja dostałem.
Dobra.
Uciekaj, uciekaj.
Robię. Staram się.
Uciekaj, kuźwa, uciekaj. Pięknie! <laughs> Jak stanął.
Hajna. Zrezygnowany chłop.
Róża, blada róża. O, skrzyneczka.
Boże, jak to wygląda.
Przytulę.
Fuj. O Boże, ochyctwo.
To ja. Chcesz latarkę? Jest zielona.
Nie.
Dobra.
Nie, nie, mam niebieską. Ja będę pamiętać, jak mi się wyczerpie.
O, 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 o.
Czekaj, czekaj, ktoś lezie. To nie Wesker? Wesker.
No.
Wesker.
No Jezus. <laughs> Okay.
Tak, Wesker.
Tak. No idź. Trzeba będzie to wykaz. No super, za moment. Dobra, było słychać, co powiedział, czy nie?
Nie.
Cicho już tam.
Wesker. No tu gdzieś on tam.
Nie widzę właśnie, kto jest.
Wesker, Wesker.
Co to jest?
Już go dorwał.
To się tak mieni, świeci w ogóle, co ma być? Dobra.
Nie, nie ściągaj się, stój.
No co mi się to zrobiło? Chora. Boże, no przecież tak się świecę, że dziwne, żeby mnie nie widział. Się nawet nie mam jak ukryć.
No poleciała. No to po to zrobiłem totem świecący, żeby można było szybko leczyć, uciekła. Ja nie rozumiem tych ludzi, ja nie ogarniam.
Była masz ekran.
Przecież widzi, że jest totem. Ona chce się sama leczyć. Dobra.
Ona ma swoje jelo. Poleciał do góry, na budynek.
Dziabie. Coś tam pomalutku, ale dziabie.
Jezu, ej, znara mi stąd. Boże. Coś zrobił. To make me angry.
Dlaczego? A czemu? Ice'a przecież gonią, a teraz ty?
Ice, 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 baby.
I best baby.
Tak, bo mi przyszedł tutaj z nim, jak gen robię.
A, no świetnie.
Dziękuję za komplement.
Przyszedł. Teraz do mnie przyszedł. No to
Farsa padł ciekawe.
geny wybuchną? Nie.
Obraża mnie.
Czy ona przyjdzie po ciebie, pójdzie po ciebie?
Mam rajstopy w ogóle skulkowane, jak kiedyś w przedszkolu takie było, coś takie miałam rajstopy, że takie kulki się robiły i ta fęk takie.
A dupa, nie możemy robić. Kurde. Wiem!
<laughs> No.
Wiem! O nie.
O Boże, nie mogę.
<laughs>
Ej, chodź odkupić swoje winy, gnojku.
No.
No. Co robisz? Śmiewam. Amino, okej. A nie, ten gen nie zrobiony.
No kurde, jak to długo trwa.
Excellent.
No nie dało się, bo jak cię powiesił, to wszyscy...
No wiem, excellent.
No tu próbuję coś na środku, ale to...
My też jakoś to idzie jak...
No właśnie o to chodzi.
Niby w dwójkę robimy, ale jakoś tak nie wiem. No, oni się tam na budynku ganiają.
Tak, ganiają się.
Dobra.
Mhm.
Może ona wytrzyma jeszcze trochę. Chociaż dwa te geny zrobić, nie?
Mm. I na małej łódce fajnie zaczęliśmy właśnie z Ice'em.
Ja nie wiem, czy jak ty nie skończysz, to czy nam gena nie zablokujesz.
A, to ja poczekam trochę.
Ale to nic nie da. Albo my ci zablokujemy, albo ty nam.
Mhm.
On do nas już biegnie, nie wierzę w to, co za...
Skończcie. Tak, zablokowałem. Mhm.
No. Tak jak myślałam.
O ja pierdzielam, miałem już końcóweczkę.
Wiem, wiem. Ale dobrze, że jakby nam pozwoliłeś, bo on był przy nas. Jakby nam zablokowało, żebyśmy tego nie zrobili. Bryle założył, tak.
Gonicie? Jezu, jak to długo będzie trwało?
Ani nie próbuj.
Dobra, już. Jesteś na dużym?
Dawaj. <gasps> Jezu!
A nie, tu jesteś, okej.
Boże, jak on mi się... Ja myślałam, że on jest całkiem z innej <laughs> strony. Wjechał we mnie, ty! Psiu! Się zlękłam.
Aha, tu nie ma nic, okej. A, tu jest coś. Dobra, idę do ciebie.
Bałam się jak Zośka po prostu.
Tutaj jest ten gen. A on jest... Aha, zablokowany, dobra. Pytanie, czy wybucha, czy regresuje się, czy co robi się? Dobra, ciul, idę po ciebie. Czekaj szybciutko jeszcze. A chodź tutaj, o tu, bo będzie szybciej.
Ja muszę po szpreja iść.
Tam jest, nie? Obok totemu. Weź se.
Aha, dobra.
A, już ma tą.
Bier to.
Dobra, mają. Idzie na małą łódkę, kurde, bo tutaj na małej łódce jest też właśnie fajny gen zrobiony.
Otóż to. Na amino gdzieś robi.
Pięknie.
Mhm. To tego nie, bo trzeba było naprawdę ten na tej... Nie, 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 zostaw.
Serio?
Tak.
Kurde, daj ja się podłożę.
No, a dasz radę?
Nie wiem, idę do ciebie.
On wiedział, że mam tego.
A, chuj. Mhm.
DS mi minie, nie zdążę. Mhm. O Jezu, bo ja mnie nie umie znaleźć, on jest jakiś nienormalny.
Tak? Minęło ci?
No. Tak, bo nie widział, gdzie leżę. Chory.
Nie mam pytań.
Nie przeżyjesz do świtu, mi powiedział. O, pszczymur jakiś.
Dobra, poszedł tam do nich.
Idę na oglądanie.
Tam właśnie na tej łódce fajny był gen, ale widzę, że on tam łazi.
Będzie pilnować, nie? Dobra, ja już mam na oglądanku.
Bo w sumie mógłbym się wrócić na tą łódkę, bo... A, pierdolę.
Jak się wrócisz, to ona pewnie zaraz przyjdzie. On wie, że tam jest dużo, nie?
Co one robią? A, tam, dobra.
Już. Jedna biegnie, a on ucieka przed nim.
Idę zobaczyć tego gena tu. On też był fajnie zrobiony. O, mało wiele.
No, w sumie.
Ale dostał. Tylko że on teraz mi powiesi i znowu mi to weźmie się zrobi. Te pazury.
Wybuchnie?
Nie, pazury się robią chyba od razu. A nie, ty mówiłaś, że po zrobieniu. Dobra, to nie.
Jak ktoś inny, no on już tu idzie, nie? Aha. Chyba szczeznę.
To no nie widziałem.
Nie ruszaj się!
Aha, tu. Gdzie?
Aha, bo on za wszelką cenę musi te rzucanki robić.
Jeszcze mogę? Okej.
Ja. Za pierwszym razem się nie odbiłeś od przeszkody, więc się nie ranił.
A, to tak to działa. <laughs>
Biegnie? Ja robię zaraz. Bzium, bzium.
Dorwał mnie. Jezus, jak mnie rzuca już.
A co mu się stało? Jakiś taki był... Widziałeś? Taki jakiś...
No?
U mnie taki jakiś zgarbiony łeb, tak...
Co oni tam robią? Kończą to? Na tej łódce powinni już skończyć.
<laughs> Tak, robią we dwójkę tu.
No ale zaraz pewnie będę...
Skończą to.
Skończą to?
Dadzą. A, zablokowało im się.
No, tak myślałem.
No i pozdro. I teraz uciekają w popłochu.
Widzę ich.
Mogli po ciebie przyjść, nie?
No chociaż jeden. Mogliby się przede wszystkim rozdzielić. <laughs> To by było cudnie.
Nie wiem, on chyba...
No nie.
Nie.
Chyba nikt tutaj.
Ona przyjdzie. Nie, ona chyba.
Tak.
No, tak mi się wydaje, bo kieruje się w twoją stronę, ale co z tego wyjdzie? On się tu z nim gania na razie.
Bardzo źle to. A, bo jeszcze jakieś... Dobra.
O, wyleczysz mnie, czy coś w tym rodzaju?
No ten niestety wisi.
Dobra. A jestem zatruty? Tak.
Struty.
Szpreja muszę. Patrz, jak go ci... Widzisz? W ogóle go nie słychać. Widziałeś?
No, bo jesteś oślepiony, ale czemu?
Aha.
A, pewnie jakieś tam zaś.
No nie, no dorwał mnie, nie wytrzymam. To nie tak miało być.
No właśnie tak mi się wydawało, jakby sapał, ale on jest taki dość niski i go nie widać, nie? Jak on biega. Paletka szybko. Przez okno.
<laughs> Okienko. Jeszcze jedno.
I okienko.
50 okienek. Nie ma paletki tu?
Dalej nie wiem. No nie ma.
A, tu jest. Już mnie wziął, aha.
Ja.
Kończcie to, bo zaraz znowu będą te. No, nareszcie.
No i tak jeszcze jeden wam został. Już wszyscy mają po dwa.
Ja miałem taki też zaczęty przy górce, też taki fajny miałem. Gdzie tu jest? Heniek. A ty gdzie jesteś? O tu, właśnie. Tu miałem zaczęty.
No, to jest zablokowany. Niech ona ci wyleczy za ten czas, nie? Obróć se kamerę, bo jak będzie wyłączone, to go nie będziesz widział. Aż blisko. To jest najgorsze takie napięcie, nie? Przy tej końcówce. Musicie się wyleczyć.
Gdzie to jest? Tu i tam. No on ginie. Jak to teraz otworzyć te drzwi?
Mhm.
Szuka padocha jakaś.
Te drzwi. <laughs>
Idę po spraya.
Idź po szpreja, idę do młodego, zaraz przyjdę, a wy uciekajcie.
Dobra.
Skubaniec teraz będzie łaził z bramy do bramy. Zaraz mnie coś potarga. Ona otwiera. To jak ona otwiera, to może on ją weźmie. Tak. Wtedy ona się poświęci dla mnie. <laughs> No ja nie mogę jej dawać plecku, bo on mi drapnie, jak mnie dziabnie. Ona tam pobiegła. Co ja mam robić? A dobra, koniec już. Tara!